Słuchajcie, dzisiaj jest ostatni dzień naszego road tripa, tak zasadniczo, bo dojeżdżamy do San Francisco, więc pomyślałem, że nagram całość tego, co się dzieje przez ten czas. Michał wątpi, że dzisiaj dojedziemy do San Francisco, ale to jest 3 godziny stąd, więc myślę, że tak się zdarzy.
Nie, nie, nie. Chwila. Tutaj dodatek ode mnie do tej preambuły, że ja nie chwalę dnia przed zachodem słońca, jak dojedziemy. Powiem, że to był ostatni dzień, ale nie wiem, zobaczymy.
No, miejmy nadzieję, że to będzie ostatni dzień, dlatego że nasz samochód lepiej, żeby dojechał niż nie, a ostatnio się pojawiają na nim różne ikonki. W każdym razie zaczynamy dzień od złożenia naszego kempingu i ruszamy na wycieczkę, nie wiem, 15-16 km szlakiem tutaj pieszym przez góry. Później jakieś śniadanko pewnie, zobaczycie, jak to wszystko wygląda bardziej w detalu niż tak ogólnikowo. Dla mnie bardzo zaskakujące, że mimo jest tutaj bardzo ciepło, bo myślę, że jest 10 stopni, to dalej leży tutaj śnieg, a jesteśmy na wysokości ledwo 2,5 tysiąca. Słuchajcie, dotarliśmy nad kolejne jeziorko. To wyjątkowo przejrzyste. Nie wiem, ile na kamerze tego widać, ale jest sensacyjne. Jest fajne. No i co, zaraz będzie kąpańsko, myślę. Zjemy jakieś śniadanko lekkie, trzeba iść dalej, natomiast widoki są super, jak zresztą sami widzicie. No i przyszedł czas na kąpanie. Michał mówi, że woda jest przyjemna, chłodna. Pewnie co, z 6-7 stopni, bo tam cały czas topnieje śnieg. Także będzie orzewczo. Także będzie fajnie.
Oczywiście zapomniałem pokazać Wam, co jedliśmy na śniadanie, natomiast generalnie na tym wyjeździe nasze posiłki składały się głównie z owsianki, mleka, soczewicy, ciecierzycy, siemia lnianego, czasem chleb, dużo orzechów, migdały, orzechy włoskie, nerkowca, więc powiedziałbym, że jedliśmy zdrowo i całkiem smacznie, zależy jak kto lubi, natomiast da się zrobić tutaj tanią i zdrową dietę.
Słuchajcie, to jest miejscowa, jak schodzimy. Tutaj widać Fallen Leaves Lake, czyli spadające liście jezioro, a dalej jezioro Tahoe. Dużo większe i no widok z tego kamienia bajka. Plus bardzo ładne drzewko, niestety pod słońce, ale no wygląda, jakby miało z 1000 lat. Lecimy dalej, 500 metrów jeszcze trzeba zejść i co, z 8 km do samochodu, ale warunki są doskonałe. Słuchajcie, była druga przerwa na kąpanie dzisiaj, 13 km za nami. No i zeszliśmy już, co było najgorsze. Powiem szczerze, momentami się niefajnie schodziło, ale już jest git. I co? I idziemy. Jeszcze zostało Z 6 km, ale po płaskim, więc będziemy przed 13. Leje się ze mnie, bo sobie czapeczkę zmoczyłem, bo jest serio ciepło, jak się idzie. A tak to obiektywnie rzecz ujmując nie jest tak gorąco, bo jest pewnie z 25 stopni. Słuchajcie, na drodze powrotnej do auta trafiliśmy na te piękne klify. Sprawdziliśmy sobie tutaj teren. 6 metrów głębokości jest ściana, także można się pocieszyć i sobie poskakać. Jaka tu jest czyściutka woda. Niesamowite. I tak, słuchajcie, minął dzisiejszy dzień. Nie dojechaliśmy do Sekwoi, nie dojechaliśmy do San Francisco, no bo te jeziorka i trekking zajął nam dłużej niż myśleliśmy, ale było bardzo przyjemnie. I postanowiliśmy, że zostaniemy tutaj jeszcze przed wielkimi sekwojami w lesie. Miejscowa wygląda dobrze. Na poboczu można było zostawić samochód, więc pewnie się gdzieś tutaj rozbijemy. No i co? Bardzo podoba mi się to drzewo. Serio, daje niesamowity klimat. Myślę, że fajne miejsce na obserwację gwiazd w nocy, bo jesteśmy naprawdę pośród niczego. Natomiast jest pełnia księżyca dzisiaj, czy była parę dni temu, więc na pewno nie będzie idealnie. W każdym razie plan znacie, jutro z rana sekwoje, no a później San Francisco. Także my się kładziemy spać i do jutra. Cześć, słuchajcie, dojechaliśmy do wielkich drzew, do gigantycznych sekwoi. Ja się bardzo cieszę i powiem szczerze, robi to wrażenie, wiedziałem, czego się spodziewać, ale przeszło to oczekiwania, słuchajcie, obok Big Stump, czyli jedno z największych drzew pewnie na świecie, jakie istniały, dlatego że je zostało od razu ścięte po jego odkryciu, dlatego że była to wielka sensacja w 1852 roku. No i chciano je pokazać światu, bo mimo że już jakaś fotografia istniała, to jednak zdjęcia nie do końca oddają rzeczywistość. Ścięto to drzewo, obrano je z kory i tą korę przewieziono do San Francisco, do Nowego Jorku, do Londynu. Tam z kory na rusztowaniach wewnątrz składali te drzewa, tak żeby można było je podziwiać. Natomiast jest to mimo wszystko wielka strata dla lasu. Aczkolwiek zagospodarowali to całkiem ciekawie. Zrobili, słuchajcie, tutaj parkiet taneczny. Także są zdjęcia, gdzie w XIX wieku 30 ponad osób bawi się tutaj na tym parkiecie. No i my szczęśliwie też możemy to dzisiaj podziwiać. Tu gdybyś, Michał, mógł jeszcze rzucić kamerą na korzeń tego drzewa, które po tym jak je ścieli, spadło tu w bok. To jest też w ogóle ciekawe, że w międzyczasie 150 lat tu zdążyła wyrosnąć taka całkiem spora sosna. Jakby u nas taka sosna rosła, to pewnie też by była jednym z większych drzew w kraju. Natomiast warunki są tutaj dobre, więc drzewa rosną spore. Zaraz was wezmę jeszcze pokazać wam żywe sekwoje, bo te drzewa naprawdę robią wrażenie. Spójrzcie na ich rozmiar. Ja przygram z boku jeszcze, jak Michał tam stoi, ten pień, no, bo myślę, że Przynajmniej ja, no nie mogę się napatrzeć. <laughs> Nie mogę się napatrzeć i biorę Was już do wielkiego, żywego drzewa, które jest tam. Wyższe drzewo na świecie, jeszcze tylko dodam, jest na północy Kalifornii i liczy około 115 metrów. Też jest to oczywiście gigantyczna sekwoja. Natomiast my tam się nie znajdziemy. Był taki plan, ale szczerze ten park też mi się podoba. Jest tutaj ciekawa historia. Jest tutaj, a było raczej drzewo, wielka sekwoja, gdzie wycięto tunel w środku, także mogły przejeżdżać samochody. Natomiast kilka lat temu, 6 lat temu bodajże, duży sztorm zawalił to i no niewiele z tego zostało. Będziemy szukać oczywiście pozostałości i oglądać, natomiast no, przejechać już nie przejedzie się tam samochodem. No a tutaj gigantyczna sekwoja, która sobie normalnie żyje i cieszy się warunkami, jakie panują w tym lesie. <laughs> Tyle mogę powiedzieć. No i tutaj można sobie zrobić piknik. I jeszcze ciekawostka, $10 kosztuje wstęp do parku i no i tyle w zasadzie. Nie jest to park narodowy, jest to zwykły park Kalifornii. Słuchajcie, dotarliśmy do kolejnego drzewa. Nie mogę się przestać zachwycać. Podejrzewam, że wy tego tak nie widzicie. Brakuje tutaj kogoś, żeby stanął obok. Ale Michał gdzieś wybiegł na przód. Tutaj widać, że się zawaliło jakieś. Wow, okej, czyli tutaj kiedyś mogła być prawdopodobnie kręgielnia, bo było powiedziane, że w środku robili kręgielnię tych drzew. Taka ciekawostka. I czekano po ścięciu tego drzewa 5 dni, aż się przewali, tamtego wielkiego na samym początku, dlatego że było tak bardzo symetryczne. Można sobie wyobrazić, że gdyby to drzewo przeciąć na pół, no, nadal miałoby ciężko się przewrócić, gdyby nie było wiatru. Teraz uważam, że jest dobra perspektywa. Zobaczcie, Michał, a za nim gigantyczna sekwoja. Podobno najwyższa w parku. Pozwolę sobie oddalić i tutaj obok znowu gigantyczna sekwoja. Michał po prawej, zobaczcie, jaki jest malutki. O, tutaj dobrze widać, że te drzewa przeżyły jakiś pożar. I co ciekawe, tych pożarów one przeżywają bardzo dużo w swojej historii, bo czytaliśmy, że do 1860 roku na bieżąco, że tak powiem, ciągle nawiedzały jakieś pożary ten las, a później już było tego mniej, ponieważ Europejczycy tutaj zaczęli, powiedzmy, starać się o to, żeby tych pożarów nie było. Może nawet nie tyle co starać się, co wcześniej Indianie celowo wywoływali pożary. Także taka zmiana, ale sekwoje przeżywają większość takich pożarów. Są mimo wszystko dość odpornymi drzewami. Niemniej, no chyba trzeba je chronić, bo ich liczba nie jest jakaś mała, bo przeczytaliśmy, że jest ponad 100 tysięcy na drzewie sekwoi, na świecie sekwoi. No ale nie jest to też nie wiadomo jaka duża liczba. Także słuchajcie, no drzewa są piękne.
Wchodzimy teraz do pnia, do tego pnia, który powalił się już sporo ponad 200 lat temu, z tego co jest napisane w książeczce. Nie wiadomo kiedy dokładnie, ale widzicie, tam się zaczyna, tam się to drzewo przewaliło, poleciało tutaj, aż tam na końcu. I można sobie wejść do środka tego pnia. Pień, który ma już ponad 200 lat. Przypominam, słuchajcie, i kogo możemy spotkać w środku? O, proszę bardzo. Michał tu jest. Trochę ciemno teraz, ale słuchajcie, no jesteśmy w tunelu w drzewie, no.
Już niespodzianka. Siema, siema. Widzicie ślady po...
Sensacja, rewelacja. Czyżby to ślady pożaru?
Tak jest. No ale jest na tyle duży, że mogę tu stanąć.
Wow.
1,90 m.
Taki chłop się mieści w tunelu.
No, pożar.
Ostatnia ciekawostka, zanim wyjdziemy z parku, jest taka, że przez to, że dzisiaj pożary staramy się kontrolować, gromadzi się więcej w lesie materiału, czyli jakichś gałęzi, liści, igieł, który później wywołuje niekontrolowane pożary. Dlatego w tym parku raz na jakiś czas wywoływany jest pożar, taki mały pożar można powiedzieć, który jest łatwo kontrolować, tak żeby właśnie zapobiec ewentualnym wielkim pożarom. W sumie całkiem ciekawa sprawa, o której wcześniej nie wiedziałem i chciałem się podzielić. Okej, dotarliśmy, słuchajcie, już wam pokazuję przed nami ocean spokojny, Pacyfik, po prawej Golden Gate. Zresztą możecie zobaczyć, przesunę się trochę, bo ta choinka zasłania, ale widzicie to. Golden Gate, jesteśmy w San Francisco. Jest zimno, jest strasznie zimno. Nie wiem, jest 12 stopni pewnie i wieje.
Ale ciepło jest, co on gada? Co on gada?
Nie wiem, o co chodzi, ale tutaj przez cały rok podobno woda jest zimna w oceanie i dlatego taki ma klimat specyficzny San Francisco. Piękna sprawa, słuchajcie, udało się 6000 mili, Michał sprawdził, właśnie przejechaliśmy.
6003 mile właśnie się wyzerowały na liczniku.
4 tygodnie jazdy, no niezła, niezła to była przygoda. Nasze auto, wczoraj już zrobiliśmy zdjęcia, wystawiliśmy, jedno spotkanie mieliśmy, miejmy nadzieję, że się sprzeda. 3000 dolarów za nie chcemy dostać i co? No i słuchajcie, Michał chce 10 tysięcy, więc generalnie jakby ktoś był zainteresowany, chociaż już pewnie jest sprzedany, mam nadzieję, że już jest sprzedany.
Więcej chcemy dostać, co? Co on gada? Co on gada?
No i co? No i ładujemy się do wody i wracamy. Dzięki gościnności wujka Michała mamy miejsce w San Francisco, żeby zostać. Także to jest miłe okoliczności, miły ostatni tydzień, myślę. Choć nie lekki, nie lekki, wiadomo, już jest zmęczenie, ale są takie momenty jak ten. Michał, wracamy do domu, nie będziemy musieli już ze sobą spędzać czasu, stary. Cieszysz się?
No nie, no nie, zawsze przykro, no.
Nie, no nie. Co ty gadasz?
Zawsze przykro.
Ty, no nie udawaj, nie udawaj.
<laughs>
Ja już się nie mogę doczekać, jak
Ja już mam go dosyć.
codziennie się budzę obok Michała.
Ja już mam go dosyć.
No nie, nie, masakra.
Tragedia.
Słuchajcie, jesteśmy dzisiaj w Santa Cruz. Niektórzy z Was mogą kojarzyć taką miejscowość, ale podejrzewam, że słyszeliście o Santa Cruz de Tenerife. Też zresztą bardzo przyjemne miasteczko, miasto, w sumie największe na Teneryfie. Natomiast Santa Cruz jest tutaj niedaleko San Francisco. Taki resortowe miasteczko, są palmy, jest całkiem długi deptak, także zwiedzamy, oglądamy to i potem jedziemy wzdłuż wybrzeża kalifornijskiego, więc myślę, że jakieś widoki fajne uda się nagrać. Co jest jeszcze ciekawe, że jesteśmy tutaj w Santa Cruz i jest zimno, jest, nie wiem, 18 stopni. Co prawda to słońce świeci, więc troszeczkę tutaj poprawia atmosferę, ale no jest to szokujące dla mnie, że tutaj są takie niskie temperatury. Zobaczcie, <laughs> Michał w ogóle ubrał bluzę, no nie? Także to nie są żarty, tutaj jest zimno. Wrzucę wam wykres temperatury, jak to wygląda w przeciągu roku. Także jeśli chcecie odwiedzać, myślę, że nie ma znaczenia kiedy. Słuchajcie, jesteśmy teraz tutaj w San Francisco, a za mną widać więzienie Alcatraz. Pewnie o nim słyszeliście kiedyś i krótka historia. Najpierw na tej wyspie był fort, czyli bazy wojskowe, tego typu tematy, dlatego że wyspa ta znajduje się idealnie na wejściu do Zatoki San Francisco. Tam, gdyby nie było mgły, widzielibyście Golden Gate Bridge. I otwarli to więzienie, wyobraźcie sobie, dopiero w latach 30. XX wieku. Funkcjonowało przez niecałe 30 lat. Mieściło się tam nawet do 300 więźniów. Byli to najgorsi przestępcy z kraju, dlatego że podobno ciężko było uciec, podobno nie dało się praktycznie uciec. Zimna woda, dobra lokalizacja i ostry rygor. Także taka jest historia. Michał przeczytał, że Alcatraz to po hiszpańsku pelikan, dlatego że wcześniej tą wyspę zamieszkiwały pelikany. Zresztą widzieliśmy przed chwilą tutaj przelatywały. Widzieliśmy też fokę, więc całkiem ciekawe stworzenia się tutaj kryją w tych wodach. No i co? My idziemy dalej odebrać numery startowe, bo wyobraźcie sobie, że w Niedzielę biegniemy w biegu na 10 km tutaj w San Francisco, a poza tym próbujemy dalej sprzedać to auto nasze i idzie ciężko, bo co, mało czasu, 3 dni, 2 dni, żeby sprzedać, a wiadomo, jacy są zawsze kupcy.
Wyobraźcie sobie.
Kupiec nasz pan i będzie wybrzydzał. Honda, no ja bym w życiu za nią 15 tysięcy złotych nie dał, no ale po tyle chodzą i tyle chcemy, tyle daliśmy, więc może się uda, ale jak nie, to sprzedamy za dyszkę, też okej, trzeba się pozbyć grata.
Rynek jest jaki jest.
No i tyle, słuchajcie, idziemy pod Golden Gate. Podejrzewam, że praktycznie nie widzicie tego mostu, ale chciałem z tego miejsca opowiedzieć wam, bo tu już się kolejka ustawia do odbioru numerów na jutrzejszy bieg.
Podziękować.
Skąd się wzięła nazwa Golden Gate? Michał może wie, może nie wie, ale
Stąd, że jest to złoty stan, a skąd jest złoty stan? Przez to, że to była gorączka złota. No i szedłeś sobie ulicą, potykałeś się o złoto. W rzece było złoto, w oceanie było złoto, na drzewach rosło złoto. No i Golden State, Golden Gate, to samo, no to samo.
chciałeś powiedzieć, że to po prostu były drzwi do Kalifornii, także brama do Kalifornii, z której wpływały statki i wszyscy poszukiwacze złota.
Ja przeczytałem fake newsy, ja to przeczytałem w internecie. Ludzie mnie oszukali, można mnie oskamować.
Słuchajcie, nadszedł czas na opowiastki o San Francisco, o historii. Bardzo się cieszę, że mogę to powiedzieć, bo przeczytałem sporo relatywnie i wydaje się to bardzo ciekawa historia. Słuchajcie, pierwsi ludzie oczywiście, jacy tutaj zamieszkiwali, to rdzenni Amerykanie, natomiast historia robi się ciekawsza, kiedy przyjeżdżają pierwsi, powiedzmy, Europejczycy, Hiszpanie, Meksykanie pod koniec XVIII wieku i się tu zaczynają osiedlać. Nazywają to miasto Yerba Buena. No i generalnie nic się nie dzieje szczególnego. Mieszka tu kilkadziesiąt, kilkaset ludzi do połowy XIX wieku, kiedy to w 1946 roku bitwa pod Yerbą Bueną, jakkolwiek się to tłumaczy na polski, czy o Yerbę Buenę się odbywa. Amerykanie zdobywają to miasto. Rok później przemianowywują je na San Francisco. No i w roku 1948 zaczyna się gorączka złota. Populacja tego miasta w tamtym czasie wynosiła 1000 mieszkańców, a już pod koniec 49 było to 25 tysięcy ludzi. I co się działo z tego powodu? Kto tutaj przyjeżdżał? No, przyjeżdżali tu przede wszystkim młodzi mężczyźni, więc populacja tego miasta wyglądała bardzo specyficznie. Czytałem, że widok kobiety, a szczególnie widok dziecka przyprawiał tutaj mężczyzn prawie że o zawał serca i o rozpacz, dlatego że było to marzenie nie do spełnienia dla mieszkańców San Francisco, żeby rodzinę posiadać, założyć, bo wszyscy tutaj przyjeżdżali samotni i szukali tego złota. Pomogło to miastu się wzbogacić.
Już pod koniec XIX wieku 1/4 populacji Kalifornii mieszkała w San Francisco, czyli populacja miasta wynosiła około ćwierć miliona, populacja całej Kalifornii milion. Dzisiaj, dla przypomnienia, jest to 40 milionów i sama Kalifornia mogłaby stanowić bardzo silną gospodarkę, pewnie piątą czy szóstą na świecie. I to jest, myślę, sedno, najciekawsze rzeczy, jak się to wszystko zaczęło. Później naturalnie się to miasto rozwijało. Dobra lokalizacja i słuchajcie, dzisiaj widzicie za mną centrum finansowe, budynek. Tutaj mi nazwa wyleciała, Intercontinental, coś tam, coś takiego, Pyramid, piramida jakaś interkontynentalna, wybudowana w 72 roku w San Francisco, zapoczątkowała, uhuhu, ale się zatrzęsła kamera, oj, boję się. Jest to budynek, jeden z symboli, myślę, San Francisco dzisiaj. Oczywiście daleko ma do Golden Gate Bridge, ale wybudowany w 72 roku zapoczątkował w San Francisco tak zwaną manhattanizację, o ile to dobrze przetłumaczyłem, tego regionu, powiedzmy centrum San Francisco, i zaczęło się pojawiać mnóstwo wieżowców. Jedno z większych centrum finansowych w Ameryce i na świecie wciąż, ale słabnie jego pozycja. W każdym bądź razie jest to wciąż centrum Silicon Valley, czyli tutaj Doliny Krzemowej. Pewnie słyszeliście też to określenie na cały ten region, w którym mieszka prawie 7 milionów ludzi, a którego gospodarka jest mocniejsza niż gospodarka Polski. Tu też ciekawy fakt ekonomiczny. Produkt krajowy brutto na mieszkańca San Francisco wynosi 300 tysięcy dolarów, w Polsce 20, czyli jakby można sobie szybko policzyć, 15 razy wyższy jest. Troszeczkę to brzmi śmiesznie, no ale takie są realia ekonomiczne. I dalej w 1906 roku miało tutaj miejsce potężne trzęsienie ziemi. 3/4 budynków runęło, 200 tysięcy ludzi pozostało bezdomnych z 400 tysięcy, jeśli chodzi o całą populację. Także sytuacja była ciężka, ale miasto szybko stanęło na nogi. Słuchajcie, my przechodzimy teraz właśnie, Michał się zatrzymał, kuchnia gruzińska, ale w dzielnicy ala włoskiej wchodzimy do Chinatown, największego Chinatown w Stanach Zjednoczonych. No i o Chińczykach też trzeba powiedzieć, że stanowią tutaj duży procent populacji, ponad 20% obecnie i też licznie tutaj przybywali w XIX wieku i szukali swojego szczęścia. Także wchodzimy do Chinatown, zobaczymy, co nas tam ciekawego czeka. Słuchajcie, budynek ten ma w tym roku 52.
Urodziny, 50 przeszło lat i prezentuje się świetnie. Słuchajcie, udało się. Sprzedaliśmy furę i co jest najlepsze, kupiliśmy ją za 3200 dolarów, sprzedaliśmy za 3350 i dzięki uprzejmości ludzi, których napotkaliśmy na naszej drodze, nie musieliśmy tego auta rejestrować, więc nie płaciliśmy jeszcze 6% podatku, więc tak naprawdę dorzuciliśmy do tego auta może ze 150 dolarów na olej i tego typu rzeczy, więc można powiedzieć, że nam wyszło na zero.
Sukces! Sukces. Zero.
Także to jest, powiem szczerze, historia niebywała, ewenement, no bo jakby się to mogło zdarzyć?
Ewenement, ewenement.
No dużo...
Ewenement, a mi się bardzo podoba porównanie, dlaczego to zero jest tak ważne. Ano dlatego, że wypożyczenie auta kosztowałoby nas co najmniej 4000 dolarów.
Dokładnie.
Wyłączając koszty paliwa oczywiście. No ale to jest koszta stałe, tak.
Tak, za paliwo tak szybko policzyliśmy, wydaliśmy gdzieś 800 dolarów, więc na dwójkę to z 400 dolarów, bardzo spoko.
Tak, tak.
Za 10 tysięcy kilometrów, które pokonaliśmy, no to jest rewelacja. I co? No i już jest spokojna głowa, możemy się szykować na bieg, bo jutro o 7 rano biegniemy sobie 10 kilometrów w San Francisco wzdłuż wybrzeża, więc będą na pewno fajne widoki, ale nie wiem, czy będzie czas nad nimi się zachwycać, bo jak wiadomo, kiedy biegniecie na czas, no to
A szczególnie jak jesteście Marcelem, to już w ogóle tak.
myślicie o innych rzeczach. Nie, no wiecie co, jakby każdy chce pobiec jak najszybciej, zobaczymy. Ja myślę, że zamkniemy się w 43 minutach na tą dyszkę.
Życiówka będzie.
Coś takiego. No ja liczę 42, no ale zobaczymy. Zobaczymy, może coś uda się przygrać. Powiem szczerze, nie wiem, co zielone dla nas, czy nie, ale przechodzimy. Taki spacerek jeszcze wieczorny i no, jutro bieg, jedziemy do Los Angeles później.
Do galerii.
Także dobre informacje, fajnie, bo wiecie, zawsze to jest troszeczkę
Świętujemy, świętujemy.
nerwówka, kiedy sprzedajecie auto na 2 dni przed opuszczeniem miasta, no bo jak go nie sprzedacie, to co, nie?
W zasadzie kraju.
I jeszcze kolejna kwestia, pogoda zrobiło się dużo chłodniej tutaj w Dolinie Krzemowej. Jutro ma być 13 stopni podczas naszego biegu, więc zupełnie zmiana, bo byliśmy teraz w wysokich górach, byliśmy na pustyni, było gorąco, a teraz będziemy biegli w całkiem takich, powiedziałbym, polskich warunkach, więc może to będzie sprzyjać, może nie, zobaczymy.
A wiecie, biegniemy przy oceanie, więc może będzie sprzyjać.
No dokładnie. Dobrze Michał określił to.
Łamię.
No sir. We arrived. A, to tam. A jednak nie, jednak Azjata? Azjata? Ciekawe.